Może ci się wydawać, że za każdym razem, kiedy wychodzisz z jakąś nową intencją, chcesz popracować nad nowym nawykiem, zaprowadzić jakąś ważną zmianę w swoim życiu, właśnie wtedy Wszechświat rzuca ci pod nogi wyzwanie, które sprawi, że możesz podjąć podobne decyzje do tych z przeszłości, że podążysz podobnymi wzorcami co kiedyś, bo tak jest po prostu łatwiej. Jeśli czasem wydaje ci się, że Wszechświat cię testuje i czasem masz tego po prostu dosyć, to koniecznie zostań ze mną do końca tego odcinka podcastu Wysokie Wibracje. Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz.
Nasza duchowa podróż i wzrost jako dusz tutaj na Ziemi jest moim zdaniem niesamowita. Każdy z nas indywidualnie, ale także razem jako kolektyw ludzi przechodzimy przez sytuacje, poprzez które odbywa się właśnie nasz wzrost. Napotykamy sytuacje, w których nasza wiara zostaje wzmocniona, dzięki czemu dostarczamy do zbiorowej świadomości na przykład innych reakcji, czy też emocji na pewne zdarzenia. I dzięki temu tworzymy też inne wzorce, do których cała reszta dusz ma dostęp. Czym są testy moim zdaniem?
Co mogą dać Tobie, mnie i innym ludziom. Często pracując z różnymi osobami, widzę, że kiedy chcą one zamanifestować w swoim życiu coś nowego, albo doświadczyć, ja to lubię nazywać takiego innego wymiaru rzeczywistości, wprowadzić jakąś zmianę, chociażby nawyku, mają wrażenie, że Wszechświat je właśnie testuje. Często powtarzają to, że no tak, ja się teraz staram na przykład wprowadzić nowe przekonanie, albo naprawdę wierzę już w to, że tak i tak w moim życiu jest, ale Wszechświat mnie właśnie testuje. Przysyła mi takie wydarzenia, takie sytuacje, które powodują, że mam troszeczkę pod górkę. Wiesz, co tak naprawdę się dzieje w tym momencie? To nie Wszechświat do końca testuje ciebie. Chociaż być może na końcu tego podcastu okaże się, że jednak tak jest. Ja mam takie podejście i widzę to z tej strony, że to my sami się testujemy, że to my stoimy za tymi testami. Dlaczego? Dlatego, że Wszechświat to energia, czysta energia, od której nikt nie może być oddzielony. Po prostu i ty, i ja jesteśmy tą energią. Wszechświat jako taki nie ma ego, choć ludzie często oceniają wszechświat, jego poczynania poprzez swoje ego. Kiedy czujesz, że przechodzisz jakiś test u wszechświata, który możesz zdać lub oblać, to jest to część oceny, która pochodzi z ego, ale z twojego ego. Jedyne, na czym zależy wszechświatu, to mój i twój wzrost. Bez względu na to, którą drogę wybierzesz, dłuższą czy krótszą. Takie sytuacje zdarzają się, ponieważ stajesz się bardziej świadoma i dostrzegasz swoją walkę ze starym, na przykład ze starymi nawykami, przekonaniami, czy też myślami i co za tym idzie działaniami. Częściej na przykład dostrzegasz takie sytuacje, w których reagujesz automatycznie. I to od ciebie zależy, którą drogą pójdziesz. Czy tą znaną, czy też tą nową. Im częściej zaczniesz wybierać nowe, tym rzadziej będą pokazywać się te stare elementy, stare wzorce i stare drogi. Dlaczego więc pewne wydarzenia dzieją się i powracają do nas? I to właśnie te wydarzenia najczęściej traktujemy jako testy w swoim życiu. Mówię tu na przykład o takich sytuacjach, w których trafiasz na podobny, powiedzmy, rodzaj osoby, z którą nawiązujesz relację jakąś, czy to relację taką bliską, czy też biznesową. Albo wraca do ciebie jakaś sytuacja związana chociażby ze zdrowiem. Więc kiedy wracają te stare ścieżki, kiedy pokazują się te stare wyjścia z sytuacji, to wtedy właśnie patrzymy na, na to jako test, dlatego że mamy wybór, którą drogą pójść, czy tą nową, czy jednak tą starą. I teraz dlaczego te pewne wydarzenia się w ogóle dzieją i powracają do nas? Po pierwsze, to może być jeszcze konsekwencja starych działań, starego sposobu twojego myślenia, twojego odczuwania. Dlatego, że ten stary sposób myślenia i odczuwania ma wpływ jeszcze na twoją rzeczywistość, która dzieje się teraz. Przecież to jest przez jakiś czas jeszcze częścią twojej rzeczywistości do momentu, kiedy nie przejdziesz już na nową, kiedy nie zrobisz tego przeskoku energetycznego. Jeśli czułaś i wierzyłaś w coś przez wiele, wiele lat, to ciężko, aby to coś zmieniło się od razu, jak za pstryknięciem palców. Mimo twojej nowej świadomości, w rzeczywistości możesz doświadczać konsekwencji starego podejścia. To jest po prostu przestawianie się na nową częstotliwość. To jest takie opóźnienie w czasie, niestety, ale egzystujemy tutaj w czasie i może być po prostu to inaczej doświadczane przez każdą z osób. Dla każdego z nas to będzie inny odcinek czasowy tego przejścia ze starego w nowe. I jest to też zależne od tego, jakiego tematu, jakiej sfery to dotyczy. Dla każdego z nas dana sfera życia będzie łatwiejsza do przekalibrowania się, do zmiany tej częstotliwości niż inna. Potrzebujesz więc cierpliwości i przechodzenia nad tym bez emocji i ze zrozumieniem, że okej, to jest po prostu część starej mnie i to przejdzie, to minie, jeżeli nie będziesz podejmować żadnych pochopnych decyzji, ani nie będziesz reagować na to jakoś bardzo mocno emocjonalnie, to pozwolisz temu odejść i pozwolisz, żeby twój nowy sposób, w jaki odczuwasz i twoja nowa energetyka zaczęła manifestować się w rzeczywistości. Po drugie, to dlaczego pewne wydarzenia dzieją się w naszym życiu, takie wydarzenia, które uznajemy za testy, to jest to, że w naszym życiu dzieje się to, czym wibrujemy, a nie to, czego tylko chcemy. To, co teraz przeżywasz, może być idealnie dopasowane do tego, jak wibrujesz. Może po prostu odpowiadać Twoim wibracjom. A to dla Ciebie może być informacja, że poza pracą nad swoim myśleniem potrzebujesz pracować mocno nad swoimi emocjami i uczuciami po to, żeby tworzyć inne, wyższe wibracje. Pamiętam, że kiedy ja zaczynałam pracować właśnie nad zmianą tego, co manifestuje się w mojej rzeczywistości, to przez jakiś czas brakowało mi tej cierpliwości. Cierpliwości poczekania na efekty zmian we mnie. I to też wpływało na to, że te wibracje, które tworzyłam poprzez zmianę emocji i uczuć, a potem myśli, one nie były stałe. To było tak, że ja wchodziłam w pewne wibracje, tworzyłam sobie coś w emocjach, w uczuciach, w myślach i wierzyłam w to bardzo mocno, ale potem sama tworzyłam sobie te testy w różnych okolicznościach, spotkaniach chociażby z ludźmi, to brakowało mi cierpliwości, żeby zaczekać na ten przeskok. A więc zmieniałam znowu swoje wibracje na te niższe i dziwiłam się, że coś do mnie trochę dłużej przychodzi albo że zabiera mi więcej czasu, żeby zamanifestować pewne rzeczy. Dopiero kiedy przyjęłam to i zrozumiałam do końca, jak to działa i powiedziałam sobie, okej, tak, tu są pewne rzeczy, które dzieją się w moim życiu, dlatego że są konsekwencją jeszcze starego życia. Moje wibracje, jeżeli będę je utrzymywać na wyższym poziomie i będę pilnować swoich emocji i uczuć, sprawią, że zaczną pojawiać się inne okoliczności, inne osoby, inne rzeczy w moim życiu. I rzeczywiście tak zaczęło się dziać i potem zaczęłam się też tym bawić i patrzeć, jak szybko pewne rzeczy mogą manifestować się w moim codziennym życiu. To właśnie może być dla ciebie taka informacja, że poza tym, że dzieje się coś, co jest konsekwencją jeszcze starych nawyków i tego, co działo się w przeszłości. Druga rzecz to jest to, że właśnie możesz już myśleć inaczej, ale niekoniecznie czujesz i tworzysz emocje inaczej. Pamiętaj też o tym, że to, co dzieje się w twojej rzeczywistości, to niekoniecznie muszą być testy, dlatego że wszechświat jako taki, ten wszechświat poza nami, którego jesteśmy częścią, On nas nie testuje, tylko daje nam znaki. Na przykład znak, że coś jest nie dla ciebie, że coś jest niedobre dla ciebie w tym momencie, albo że jesteś na złej ścieżce. Wszechświat może cię przekierowywać poprzez takie znaki. I te znaki często mogą być też od nas odbierane jako testy, ale Wszechświat dba o to, żebyśmy weszli na ścieżkę, na której możemy realizować coś lżej, coś szybciej. I jeżeli tylko przebudzimy się dzięki tym znakom, to będziemy mogli doświadczać manifestowania się różnych sytuacji, rzeczy, okoliczności o wiele szybciej. Kiedy jesteśmy w sytuacji, która wydaje nam się ciężka, wtedy właśnie najczęściej się przebudzamy i dostrzegamy kolejne możliwości. Rozciągamy się i rozwijamy. I mentalnie, i duchowo. Zaczynamy dostrajać się do tego, kim tak naprawdę jesteśmy w środku. Kiedy przestajesz myśleć, że wszechświat cię testuje, a w zamian za to dostrzegasz, że cię przekierowuje, zaczynasz też dokonywać innych wyborów i podejmować inne działania, a to zaczyna przynosić właśnie inne efekty. Wszechświat może cię pokierować do najlepszych dla ciebie rozwiązań i wyborów, ale tylko wtedy, kiedy jesteś na to gotowa. Po co w ogóle sami się testujemy i czego mamy się z tych testów nauczyć? Czy też czego mamy nauczyć się z tych znaków od wszechświata? Zanim osiągniemy jakiś cel, który jest totalnie dla nas teraz odległy, od tego, zwłaszcza od tego, co manifestujemy w życiu obecnie, potrzebujemy przejść pewne etapy i być gotowymi na zmaterializowanie się tego czegoś, tego czegoś innego w naszym życiu. Uwierz mi, że choć teraz może ci się wydawać na przykład, że z pewnością będziesz wiedziała, co zrobić z kwotą miliona złotych, jeśli nie przygotujesz się do doświadczenia tej kwoty mentalnie i duchowo, nawet jeśli w jakiś magiczny sposób uda ci się na chwilę, dłuższą trochę dostroić do tej wibracji, to może być tak, że ta kwota do ciebie przyjdzie, ale jedynie na chwilę. A więc testujemy się po to i dostajemy znaki po to, by być gotowymi na doświadczanie tego, o czym marzymy i co teraz wydaje się dla nas celem. Bez uczenia się, bez wzrostu, bez doświadczenia pewnych stanów i emocji możemy zrobić sobie po prostu krzywdę, ponieważ nie będziemy gotowi na przyjęcie i udźwignięcie czegoś, do czego nie dorośliśmy w jakiejś sferze.
Testy to jest taki trening, który ma cię doprowadzić do mistrzostwa. Testujemy się także dla dostrzegania kontrastu, aby docenić to, co wykreujemy, aby mieć świadomość, czego chcemy doświadczać więcej.
Celem duszy jest to, aby codziennie podnosić swoje wibracje.
Chcesz zacząć w łatwiejszy sposób komunikować się ze swoją duszą i duchowymi przewodnikami?
Potrzebujesz odkryć niewspierające cię przekonania i uzdrowić je trwale i skutecznie?
Pragniesz nauczyć się korzystać ze swojej intuicji, by podejmować decyzje wspierające twoje wyższe dobro?
Odwiedź stronę duchowe kursy kropka p l i sprawdź, ku czemu prowadzi cię Twoje serce.
Wsłuchaj się w swoją intuicję i wybierz najlepsze wsparcie w twoim rozwoju.
duchowe kursy kropka p l.
Często, kiedy jest nam zbyt wygodnie i dobrze, przestajemy się rozwijać, prawda? A więc podświadomie stawiamy się w nowych okolicznościach albo takich, które nie są dla nas wygodne, aby wyrwać się ze stagnacji, aby nakłonić się do wzrostu, do zmiany, do rozwoju. Testy sprawiają, że stajesz się tą osobą, która może podążać ścieżką, którą wybierze i spełniać cele swojej duszy. One sprawiają, że dostrajasz się do prawdy w tobie i masz odwagę być sobą w pełni. Ważne, aby być świadomym tego, że kiedy pracujemy nad sobą, oczyszczamy swoją duszę, ciało, umysł, po drodze przyciągamy wiele rzeczy, ludzi i okoliczności. Czasem takich, które nam, starym, kiedyś wydawały się chciane. To są czasem takie wydarzenia, które sprawiają, że zatrzymujemy się na chwilę i mocno zastanawiamy, czy z tego skorzystać. Ale właśnie dlatego, że cały czas się rozwijamy i rośniemy, nie zawsze, a raczej rzadko, to, czego doświadczamy jako pierwsze, będzie tym dla nas najlepszym. To jest pewnego rodzaju test, który przyciągamy sobie sami, bo przecież kiedyś wysyłaliśmy te, a nie inne wibracje i to dosyć długo w eter i one nam się teraz zmaterializowały. Ale teraz to jest nasz wybór, czy wejdziemy w daną relację, czy skorzystamy z jakiejś okazji czy okoliczności. Dlatego zawsze warto pytać swojej duszy połączonej z intuicją, czy to teraz jest dla mnie najlepsze. Wszechświat jest zawsze gotowy dać to, co dla nas najlepsze, jeśli tylko my jesteśmy gotowi tego doświadczać. Da ci wspaniałą pracę, pod warunkiem, że już wiesz, jak ją doceniać i o nią dbać. Spełni każde twoje marzenie, kiedy już staniesz się osobą, która potrafi w te marzenia wierzyć, bez względu na wszystko. Da ci też prawdziwą miłość, pod warunkiem, że nauczysz się kochać bezwarunkowo siebie i nie ranić się, a więc także będziesz w stanie to dać komuś innemu. Co możesz zrobić, kiedy doświadczasz testów, ciężkich dla siebie sytuacji? Po pierwsze, pamiętaj o tym, że wszystko zawsze zmierza ku najlepszemu dla ciebie. Wszechświat nie robi nic przeciw tobie, robi wszystko dla ciebie. I zmiana tej perspektywy i przypominanie sobie o tym w każdej sytuacji, która wyda ci się testem, która wyda ci się nie do przebrnięcia, kiedy powiesz naprawdę wszechświat znowu, więc kiedy zdarzy ci się coś takiego, przypomnij sobie o tym, że nawet jeśli teraz wydaje ci się to ciężką sytuacją, to wszechświat nie robi nic przeciw tobie. Robi to dla ciebie, abyś wzrosła i abyś stała się osobą gotową na otrzymanie wszystkiego, co najlepsze. Nieważne jest też do końca, co zrobisz w tej sytuacji, bo najbardziej istotne jest to, jaką energią i wibracjami emanujesz, a więc pilnuj swoich emocji i swoich uczuć. Nie zgadzaj się też nigdy na mniej niż to, na co zasługujesz. Pamiętaj też, że twoją pracą jest się przygotować na to wszystko, co wszechświat ma dla ciebie najlepszego, czyli pracować nad sobą i doprowadzić do tego, że kiedy wszystko to, na co tak bardzo czekałaś, o czym bardzo marzyłaś, do czego dążyłaś, wszechświat będzie gotowy ci dać, a on jest gotowy zawsze, to ty będziesz gotowa to otrzymać i będziesz gotowa z tego korzystać dla dobra nie tylko swojego, ale przede wszystkim także wszystkich innych dusz, które są tutaj po to, żeby się rozwijać. I pamiętaj o tym, że wszechświat i ty to energia, to jedność. Mam nadzieję, że ten podcast jest dla ciebie wartościowy. Będzie mi miło, jeśli go skomentujesz lub udostępnisz. Bardzo serdecznie Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.